Witam serdecznie wszystkich. Od początku tego roku zostałem w klubie nowym trenerem, analitykiem. Trener Marcin Moruś zmienił miejsce swojej pracy. Dostałem taką propozycję od klubu i była to propozycja dla mnie nie do odrzucenia, spełnienia jakichś dziecięcych marzeń, których się nawet nie miało, będąc osobą, która od lat obserwuje Arkę, która żyje 25 minut od stadionu. I to też powoduje dla mnie szczególną sympatię i podejście do wszystkiego, co tutaj robię i postrzeganie klubu. Więc taka nawet codzienna, tym bardziej taka codzienna praca, jaką tu mamy na obozie w dużym wymiarze praktycznie codziennych jednostek treningowych, które już pokazałem, czym się w trakcie tych jednostek zajmujemy, oraz pracą po tym treningu, bo trening nie kończy się w momencie, kiedy trener zagwizdnie ostatni raz, tylko ta praca trwa do momentu ostatniej analizy i ostatnich wyciągniętych wniosków. Po treningu cały materiał, który ściągamy, który nagrywamy dronem, musimy, to jest w mojej gestii, zapisać dla reszty trenerów, żeby mogli ten materiał obejrzeć, przeanalizować pod kątem swoich zawodników, pod kątem wniosków ogólnych. Ja jestem zobowiązany, żeby ten materiał udostępnić naszym czterem statystykom, czyli osobom, które liczą konkretne działania techniczne i taktyczne. Po tym, kiedy oni to skończą te swoje działania, przedstawiam raport sztabowi dotyczący statystyk z danego dnia treningowego. No i mamy taki komfortowy czas, że większość wniosków, które wyciągamy z tak zwanego testu oka poprzez obserwację danych zawodników, potwierdzają nam tylko liczby, więc tutaj to zazębienie się jest oczekiwane i też również ma to miejsce w naszym wypadku.
W tym momencie jesteśmy w trakcie nagrywania środka treningowego przy pomocy drona i w ten sposób nagrywamy każdy środek treningowy, który jest zaplanowany przez trenerów, od rozgrzewki formacyjnej, przez części główne, aż po trening indywidualny i stałych fragmentów gry.
W trakcie treningu jestem odpowiedzialny, poza tym, co tutaj widzimy, za to, by przejścia między ćwiczeniami były jak najbardziej sprawne, by przerwy między ćwiczeniami były jak najkrótsze, ponieważ im dłuższa przerwa, tym większe ryzyko kontuzji, a tego chcemy uniknąć. Istotne w tym wszystkim jest również to, by dobrze współpracować z resztą sztabu i trenerami przygotowania motorycznego, trenerem bramkarzy, naszymi fantastycznymi fizjoterapeutami, gdyż ich pomoc jest nieoceniona w tym wszystkim, bo często nie raz, nie dwa trzeba wnieść bramkę, znieść bramkę, postawić paski. Przed treningiem my przyjeżdżamy szybciej razem z trenerem Łukaszem Wróblem oraz Jankiem Kaczmarkiem, odpowiedzialnym za statystyki. I 15 minut przed zespołem przyjeżdżamy i przygotowujemy setup do tego, że jak zespół przyjeżdża, nasi zawodnicy przyjeżdżają, już mogą skupić się tylko i wyłącznie na trenowaniu, wszystko mają rozstawione, gotowe i mogą dawać się wszystko w trakcie jednostki treningowej, co jesteśmy przekonani zaowocuje w trakcie dnia meczowego. No, gdyby nie ten dron, to tak naprawdę pół żartem, pół serio można powiedzieć, że ten trening mógłby się nie odbyć. W mojej pracy służy do tego, że gdyby nie on, to tak naprawdę trenerzy by nie mieli materiału, z którego mogliby wyciągać wnioski, materiału, dzięki któremu mogliby wpływać na działania indywidualne zawodników poprzez odprawy indywidualne. W treningu można wszystkie najmniejsze błędy i problemy zawodników w działaniach wyciągnąć.
Generalnie kompleksowo pracujemy nad każdym elementem, czy to przedpole, czy rozegranie, czy zachowania w bramce. Nie ma takiego jednego stricte elementu, nad którym się skupiamy, bo wiemy, że sezon jest długi i wszystko tak naprawdę nam się przyda w naszym repertuarze bramkarza. Na pewno fajnie, bo ta praca jest też zindywidualizowana i trenerzy też dali nam do wypełnienia karty, które mogliśmy gdzieś tam zaznaczyć swoje słabe strony, mocne strony, nad czym byśmy chcieli popracować, także każdy czy to z bramkarzy, czy z zawodników <clears throat> mógł gdzieś tam skupić się na swoich mankamentach, co by chciał udoskonalić, co by chciał wnieść na jeszcze wyższy poziom, także bardziej kompleksowo działamy. Na pewno te mecze sparingowe też są po to, żeby tych minut złapać, bo wiadomo, jednostka treningowa to jedno, ale te zachowania, gdy przeciwnik inaczej się ustawia, inaczej presuje, też są potrzebne. Wiadomo, że w treningach często gdzieś gramy model versus model, zwłaszcza w tym okresie przygotowawczym, także też znamy jakby swoje dobre i słabsze strony tego ustawienia, także zupełnie inaczej jest w tych meczach sparingowych, gdy występujemy, ale myślę, że tak stricte pod względem przygotowań do ligi to czuję się już Praktycznie w pełni przygotowany, jeszcze wiadomo, niecałe 2 tygodnie zostały, także jeszcze szlifujemy co można, żeby to wnieść na jeszcze wyższy poziom. Na pewno chciałbym od początku dawać jakość drużynie, tak jak to było w poprzedniej rundzie czy w poprzednim sezonie. Wiadomo, że będzie dużo cięższa ta runda, zawsze te rundy wiosenne są dużo cięższe, zwłaszcza gdy te zespoły gdzieś tam, które są w naszym zasięgu pod względem tabeli, poczyniły spore wzmocnienia, ściągnęły zawodników z większą jakością, także będzie trzeba gdzieś stawić temu czoła, ale myślę, że pracujemy już ze sobą długo, zarówno zawodnicy, jak i sztab, że będziemy bardzo dobrze przygotowani do tej rundy. Wiadomo, że wszystko weryfikuje boisko, ale takich indywidualnych założeń sobie też nie będę stawiał nie wiadomo jakich pod względem czystych kont, bo dla mnie nawet strata bramki w każdym meczu, ale wygrana Arki będzie najważniejsza.
No, z uwagi na to, że tak naprawdę cały proces treningowy rozpoczęliśmy dopiero tutaj w Turcji, czyli przyjechaliśmy i od razu rozpoczęliśmy zajęcia tutaj na boiskach trawiastych, to jest to podzielone na kilka etapów. Na ogół rozpoczynaliśmy zawsze kilkoma dniami w Gdyni, gdzie poświęcaliśmy czas na sprawność ogólną i na takie wprowadzenie do zajęć. Tak teraz tutaj musieliśmy ten okres podzielić od razu na takie etapy. Jesteśmy już po tej takiej najtrudniejszej pracy związanej z przygotowaniem sprawnościowym bramkarzy. Obecnie znajdujemy się w takim drugim momencie, w którym korelujemy te dwa aspekty, czyli aspekt motoryczny, który składa się zarówno z zajęć na siłowni oraz tych w pierwszej fazie jeszcze treningu na boisku oraz reszta zajęć, która jest ściśle skorelowana z tematem zajęć pierwszego trenera. Czyli skupiamy się nad elementami, nad którymi będziemy pracowali później w takich grupowych i zespołowych częściach. Pierwsza rzecz jest taka, że pomoc zawsze się przyda. Tomek ma uprawnienia, w przeszłości pracował jako trener bramkarzy, więc w momentach, kiedy my przechodzimy do części taktycznej, moja obecność jest ważna, jeżeli chodzi o pracę z bramkarzami modelowymi, czyli z bramkarzami, którzy w tym momencie uczestniczą w treningu z zespołem. Tomek dostaje ode mnie instrukcje i w tym czasie wykorzystujemy ten czas, żeby poświęcić też uwagę bramkarzom, którzy w danym momencie nie są na boisku i oni cały czas mogą pracować i mogą się rozwijać i tutaj duża rola w Tomka w tym, żeby ten proces przebiegał właśnie w taki sposób. Przyjechaliśmy można powiedzieć, w nowej grupie bramkarzy, z uwagi na to, że dołączył do nas Bartek Siedlecki z Akademii, czyli na zgrupowaniu mamy Damiana Węglarza, jest Jędrzej Grobelny, jest Kacper Krzepisz, trójka bardziej doświadczonych bramkarzy i jeden młody zawodnik z Akademii, który do nas dołączył. To jest chłopiec na etapie rozwoju, Który cały czas się uczy, który cały czas doświadcza nowych rzeczy, stąd też taki jest jego cel. Każdy przyjechał trochę z innym celem. Wiadomo, Damian jako, nazwijmy to, bramkarz numer 1 po rundzie jesiennej, chce ten statut utrzymać, natomiast Jędrzej i Krzepi starają się go gonić, więc jeden napędza drugiego, jeden wspiera drugiego, to jest dobra grupa, grupa, która chce się rozwijać, grupa, która chce pracować, więc wspólnie, powoli, krok po kroku realizujemy ten cel, żeby przygotować się do pierwszego meczu, który czeka nas już za niespełna 2 tygodnie. O, tak jak dzisiaj widzieliście, pracowaliśmy troszeczkę nad sprawnością ogólną, nad zwinnością, nad elementami poruszania się na nogach, bo w części głównej, kiedy przeszliśmy do bramki, skupiliśmy się na elementach związanych z odbudową pozycji, zmianą pozycji, przemieszczaniu się, czyli tym wszystkim, co jest związane z korelowanym tematem, jeżeli chodzi o zespół, czyli obroną pola karnego, kiedy bramkarz musi się wycofać, kiedy bramkarz musi przyjąć odpowiednią pozycję na boisku, postawę, następnie ją zmienić, bo dużo rzeczy dzieje się w obrębie pola karnego i to wszystko staraliśmy się dzisiaj zaakcentować po to, żeby później w działaniach zespołowych, dokładając elementy zarządzania, komunikacji, wydobyć jak gdyby esencję z tego wszystkiego.